Wdzięczność to styl bycia, który pojawia się automatycznie po usunięciu wszystkich przeszkód, to nie jest emocja. Dziękuję Ci, Rajs, za ten komentarz, ponieważ tutaj trzeba ustalić dwie kwestie. Pierwsza rzecz jest taka, że należy traktować wdzięczność jako emocję, ponieważ właśnie wdzięczność emocją jest. To jest coś, co realnie wpływa na poziom Twoich hormonów i realnie to czujesz tutaj w swoim serduchu. A druga rzecz, wdzięczność też jest po prostu umiejętnością cieszenia się z małych rzeczy. I właśnie to drugie podejście, że to jest umiejętność cieszenia się z małych rzeczy, czyli umiejętność, w której potrafisz sprawić to, że czujesz wdzięczność jako emocję, sprawia, że praktykowanie tego faktycznie staje się stylem życia. Natomiast tutaj się nie zgadzam z Tobą w jednej kwestii. Nie zgadzam się z tym, że wdzięczność pojawia się po usunięciu wszystkich przeszkód, to znaczy nie neguję tego, że tak jest, ale wdzięczność, właśnie taka prawdziwa sztuka wdzięczności polega na tym, żeby potrafić wywołać sobie wdzięczność, nauczyć się tego właśnie mimo trudności, mimo przeszkód i ten styl życia, o którym mówisz, właśnie polega na tej takiej w sumie ogólnie pozytywności, że dzieje się coś złego, jesteś w stanie stwierdzić, okej, pozwalam sobie przeżywać te emocje, reguluję te emocje i ja wtedy szukam w sobie tej nadziei, bo ja wiem, że będzie dobrze, jestem wdzięczna za to, co się wydarzyło już teraz, bo ja wiem, że te drzwi, które, nie wiem, mi coś zamykają, otwierają nowe. I ja wierzę, że to działa z największą korzyścią dla mnie i to jest to. I właśnie to uwielbiam w poruszaniu tematu wdzięczności, że wdzięczność jest wielowymiarowa. Tutaj jest potrzebne zaufanie, tutaj jest potrzebna regulacja emocji, tutaj jest potrzebna praktyka wdzięczności, tutaj jest potrzebna po prostu nauka takiego spokoju wewnętrznego. Tutaj jest generalnie taka świadoma refleksja. Tutaj jest takie właśnie zaufanie, że będzie dobrze, że nawet jak coś mi się po prostu potknie, po drodze wszystko wykolei, to ja wiem, że będzie dobrze i że być dobrze musi. I ja jestem wdzięczna za to tu i teraz. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to zapraszam do dyskusji w komentarzu. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej o wdzięczności, to zaobserwuj mnie, gdyż właśnie o wdzięczności opowiadam. Buziaki.